Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey i słuchajcie, mamy zadanie bojowe w tej jaskini zdobyć topór, w związku z tym
They'll be on high.
myślę, że wchodzimy i oczywiście zabijemy bandytów. Mam nadzieję, że zdobędziemy bez większych problemów skrzyneczkę, przy okazji topór i że jednak to pójdzie w miarę sprawnie. Słuchajcie, w odcinku poprzednim robiliśmy sobie explore na Krecie, tak? I trochę pogadaliśmy o mieczniku, ale wychodzi na to, że miecznik wolałby, żeby raczej być zapomnianym. Ponieważ tutaj, wiernie cytując, miecznik steruje, czy tam woda kontroluje miasto z kryjówki podziemnej. I pytanie, czy to jest wewnątrz jakiejś góry, czy to tutaj w jakiejś jaskini, czy coś. Wiecie, nie wiadomo, trzeba go znaleźć, wywlec za łeb i może uda się coś tam z niego wyciągnąć się, przynajmniej go ogarnąć. Ja może tędy przejdę, słuchajcie. A co to tak wesoło dynda? To jakaś czaszka jest. To nie powiem w rozmiarze XXL. Dobra, typa mniej. Jakiś Lojtas, słuchajcie, nas wyleciał. Myślał, że ma szansę. Dobre sobie. Nigdy nie miał. Po prostu został rozgromiony. Dobra, Kaj jest przywódca bandytów, ja się pytam. Nie o to mi chodziło.
This must be the axe. Doesn't look like it can cut anything.
A ostrzegała Aleksios, nie machaj toporkiem. No i że tutaj ocena chyba została dokonana, widzę. Dobra, lejemy go. Na pyrę. No i właściwie typa już nie ma. Słuchajcie, maszyna do zabijania o nazwie Aleksios, model seryjny SPAR 100010110 działa wybornie. Dobra, dajmy ten toporek. W końcu. I taka polka już nieszczęsna, słuchajcie, się nie martwi. I może to nam rzuci nowe światło na miecznika. Może ten toporek jest Takim niepozornym zalążkiem ruszenia fabuły głównej właśnie tutaj wątku tej postaci. Słuchajcie, ja cały czas takie fajne wrażenie, dajcie mi w komentarzu znać, czy macie tak samo, że tutaj niekiedy postacie opisują tą drogę do pewnego miejsca tak bardzo mocno podobnie jak to było w starych tytułach, typu Gothic 1, Gothic 2, chociażby Gothic 3. W Wiedźminach jeszcze Morrowind, tak to wiadomo, że no nagle nie będą mówić w Asasynie, panie, to musisz tutaj panie przeciąć panie tą drogę, potem panie idziesz tędy i potem panie idziesz tamtędy. Nie, nie, to jest taki, słuchajcie, no widać, że jest taki sposób, znaczy sprawdzony, który mimo tego, że stary, raczej szybko nie wypadnie z użycia. Koleżanko?
Need something else to find that axe, Misthios?
Who is this swordfish you want to impress?
He'll kill me if I tell you.
And I'll kill you if you don't.
Swordfish has always run the fish market with an iron fist. Charges the fisher.
Point me in Swordfish's direction.
I don't know where he is. Just last guess who's...
I'll take my chances.
He used to live at Fisherman's Beacon to the...
This axe would fetch a good price at the Agora.
No, you can't sell it. Give it back. I'll pay you. Take all the drachmae I have.
The axe was yours to begin with. Take it.
You had me worried, Misthios. Thank you. I owe you my life.
No dobra, też mamy to załatwione. Znaczy tutaj pamiętam te wątki dialogowe z tą kobietą, ponieważ jednak ona się powtarzała. Pamiętam, że ona już nam na to odpowiadała w ten sposób właśnie, kiedy byliśmy u niej po raz pierwszy, także tutaj nic ciekawego by nie powiedziała, a wniosek mój jest taki, że miecznik musi być najpewniej tutaj. Nie czekajcie, tam byśmy skarb 1 na 2, a my to mamy wrócić jeszcze takie zadanie bojowe. No dobra, ta Kreta jest tu. <laughs> Nie, tutaj jakiejś jaskini nie widzę, a byłby znaczek, ponieważ tutaj tą łódkę załatwiliśmy. Dobra, pójdźmy więc ten znacznik, ale no wniosek jest taki, że tu miecznik w odpowiednim momencie wyjdzie. Tak, on wylezie. Zwróćcie uwagę, to mamy punktów synchronizacyjnych. Matko Boska, tu są 3. A to jest sam mały Egipt. O, Melantos. Jeszcze z nim zawalczymy. Tu są 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10. I być może będzie jeszcze 11, to nie pamiętam nawet, ale tak załóżmy, że to jest 10-12 punktów synchronizacyjnych na samej Krecie. Macie 10% punkcików na jednej wyspie. Wow. Tymczasem wysp, którego potrzebują bardziej. 1, 2, trochę większą wyspę, a czy sorry, na większą, taką mniejszą wyspę. Potrzebnie 4, jeden na północy, drugi na południu, trzeci na wschodzie, czwarty na zachodzie. Ach, ja jeszcze mówiłem nieraz, nie dwa, naprawdę czasami nie rozumiem logiki Ubisoftu w rozmieszczaniu punktów synchronizacyjnych. Ja daję wam też komentarze, jaka jest wasza teoria, dlaczego właśnie tak, a nie inaczej Ubisoft macie punkciki, tak? Dlaczego taka Eubea, macie, cierpi według mnie na ich brak. To by coś się jeszcze przydało, takie nie żeby co. Byłoby fajne miejsce, żeby coś zrobić. A takie chaos, proszę, raz, dwa, trzy, cztery, mówię, wszystko się zgadza. Także tutaj nie wiem. Wiecie, kto napisze najbardziej kreatywną odpowiedź, zgarnia ode mnie medal z ziemniaka i uścisk ręki prezesa. Także daję wam rok czasu na to. Najwyżej wyróżnię wszystkich albo nikogo. Dobra, co my na tym pytajniku mamy tak właściwie? Wypadałoby się zorientować. Ale te choroba, te widoki są świetne. I pomyśleć, że tam była walka z jednym z cyklopów. Na tych wyspach, tak blisko, słuchajcie, Krety. Ale to nie powiem, gdyby, słuchajcie, zestawić ze sobą te wszystkie wesołe szkaractwa, z którymi walczyliśmy, to może minus Sfinks, bo taki był trochę nieszkodliwy. To bardzo mnie ciekawi, kto byłby górą, czy cyklop, czy minotaur. Albo, albo. Dobra, obóz wojskowy jest. No właśnie, Aleksios wyżej, właś, właś. Dajesz, panie. I tu jest skarbek. A skarb jest aż tam. Chodź mi chyba tym lwem może. Ach, skąd wiedział, że to my byliśmy? Znaczy, myślałem, że byłem w miarę ukryty, jak tą strzałę puszczałem, a się okazuje, że ja byłem bardzo widoczny tak naprawdę. Dobra, dajcie mi tą skrzynkę i sobie już tam od was idę. No. Kostur. Mogę nie chcieć. A czy ogólnie zostawić go sobie zostawię, raczej nie będę z niego korzystać tak na co dzień. Dobrze, tu jest zadanie.
Ale pójdziemy na początek tą synchronizację. Jeszcze mogę zrobić szybką podróż do portu, ale też już bez przesady, tak? W sumie chodź Phobos. Jest i nasz rumak. Ręczy. I jasno, słuchajcie, mam nadzieję, że widok płonącego rumaka z piekła raczej ich zniechęci od pościgu. A właśnie. Jeszcze tak trochę to przerywam, ale mieliśmy jeszcze sobie tutaj ustawić galion Minotaura. Proszę bardzo. I to już nieźle wygląda. Brykający Pegas, nie. Zatoka Zemsta Minotaura. No i może jeszcze Cerbera ustawimy. Nie musi być, słuchajcie, pełnej zgodności. Zawsze też możemy w wolnej chwili tak oczywiście ustawić zgodnie żagiel z galionem także. A proszę, to będzie synchronizacja na tym posągu. Port Lato. Aż mi się kojarzy, słuchajcie, nasz polski piłkarz Grzegorz Lato. Magazyn celny, no tak, to będzie sporo rzeczy do ochrony oczywiście, ale jednocześnie do zachachmęcenia. Proszę, wycieczka tropem Minotaura, to będzie wyborne. Już, ja to słuchajcie, czuję pismo nosem, to będzie, tam się będzie działa magia, słuchajcie. Dobra, włazimy i chociaż ten ma zakryty pas. A bo to by w ogóle Minotaur jest, dobra. No dawaj, Aleksios, dawaj. Dobrze wiem, że swój zapas fety i oliwek dzisiaj już zeżarłeś. I wielem też zapiłeś, ja to już wiem. Też jak już w sumie kiedyś około tematów około żywnościowych. Ja sobie wyobraźcie, słuchajcie, Polaka na emigracji, który robi sałatkę z takimi typowymi produktami polskimi, po czym przewozi ją do Polski i ktoś pyta, jak ta sałatka się właściwie nazywa? Polska. To może sałatka grecka też tak została nazwana. To jest według tej samej logiki, nie? Że no tutaj Grecja, jesteśmy migrantami greckimi, mamy sałatkę, nie wiem jak ją nazwać, to sobie nazwiemy sałatką grecką.
Best stay out of sight.
Słuchajcie, ja bym tak zrobił. Dobra. Szybko ich rozgromimy. I idziemy, może nie do zoo, bo nie ma, ale na wycieczkę.
Jeszcze chyba weź naszego orła niechcący, ale na całe szczęście to nie jest Hedwiga i przeżył. Dobra, z dala ode mnie, panowie. Z dala. Dobra, bierzemy toporek. Dobra, wypadałoby się już podleczyć. Bo sobie chciałem marnować tej niezabijalności, nie? Dlatego taka decyzja. I my teraz tego typa jeszcze musimy rozgromić. A to szkoda, bo chciałem użyć, wiecie, ataku specjalnego i po prostu tam, no, puścić serię tym toporkiem. No to wam jeszcze mam nadzieję, że nie raz ja was zaprezentuję. No to może tak. Leczenie. Tak, to musimy zachachmęcić skrzynkę i spalić zasoby. Tam jest pudełeczko. O! Prawie bym na ślepego wyszedł. Dobra, i do tego bąbla chodźmy jeszcze. Jak ci możemy pomóc, kolego młody?
Warrior! Welcome to Pefka, home of the Minotaur and our world-famous Minotaur tunics. Tunics! Minotaur tunics! One size fits all.
I don't see how one size can fit everyone.
My name's Arsenios. If you want to know how to defeat the Minotaur and become the Greek world's most famous warrior, then this is the tour for you.
Don't need the tour. Already killed the beast.
You think you... <laughs> You killed <laughs> the Minotaur?
It was an epic battle. Lots of blood.
An epic battle with a man in a mask? You were scammed, warrior, but have no fear. You're in Pefka now, a land famous for its honesty and total lack of scams.
Wiecie, na miejsce Aleksiosa bym Minotaurowi odrąbał łeb. Teraz bym go wyjął z sakwy i pokazał. Ciekawe, jak na to ten dzieciak zareagował.
You sell it well, kid. Let's go on your tour. You're not worried someone's going to steal your world-famous Minotaur tunics?
Who would? They're tunics for Minotaurs.
Aha.
As you can see from these statues, the Minotaur's a fearsome foe. So don't forget this exclusive tour tip. He hates being stabbed, particularly with sharp objects. They say it's his only weakness.
Behold, an exact replica of the Minotaur. Actual Minotaur size may vary.
Where's the rest of him?
Up the hill, some of the workers lost control moving it into place. It killed two of them. Horns tore them clean apart. Well, not clean apart.
Sounds like even Minotaur statues are deadly.
Oh, they're the deadliest! They say Theseus himself was killed by a Minotaur statue.
Matko, co za dzieciak, ale słuchajcie, doceniam jego próby kombinowania i radzenia sobie w życiu jakoś.
I've heard many tales of the Minotaur. They usually make Theseus sound more heroic.
Well, Sparta's not known for its quality education, is it? Next thing you tell me Medusa's real?
Let's just continue the tour.
Hey, in Pefka the hero's always right. This way.
Jezu, dzieciak ma jakieś 8 lat na oko i właśnie wyśmiał system edukacji obcego państwa. No to widzę, że ma potencjał, żeby później kogoś
I can't believe we missed it. Here's another helpful tip you won't get on any other tour.
tak zniszczyć i być nazywanym pierwszym w historii mistrzem ciętej riposty.
The Minotaur is person. Trust me, I know my Minotaurs. I've been in this business 27 years.
They sure like the Minotaur here.
Just between you and me. I'm kinda hoping my boy Arsenios Jr. takes over someday.
Słuchajcie, typowe polskie głoszenie o pracę, tak?
Good.
Przygodne pracownika wymagam 30 doświadczenia, tymczasem dzieci w przedszkolu już się przygotowują do tej pracy.
Warriors from all over the Aegean come to Pefka to face the mighty Minotaur, hoping to claim his head as the ultimate prize. So far, well, <clears throat> he's killed all of them, but drinking freshly squeezed Minotaur hoof elixir will no doubt give you the oomph you need to triumph.
And let me guess, you've got a vial ready for purchase.
It's just like Pater always said, never leave home without the ground-up hooves of a mythical creature.
You never know when you'll need some Minotaur hoof elixir.
Z ciekawości.
You've made a wise purchase, my fiscally responsible friend. Now come, there's so much more to see.
A wykończyłem pewnie przy oborze z bykami i...
I'm not saying I'm responsible for breaking the Minotaur statue, but I'm also not saying I'm not responsible.
A tu się urodził Minotaur.
And so concludes our tour.
That's the tour? I didn't learn anything about the Minotaur.
My customers are always satisfied. You can pay my associates on your way out. Please enjoy the rest of your stay here in Pefka.
You're not going to get one drachmi out of me.
No, not one. I'm getting all of it! Get him! Don't damage the gear!
Jezu, taki dzieciak to cię rządzi Aleksiosem, Boże. A czy może jak z go tymi czubkami? Jakie to trochę, słuchajcie, śmieszno smutne jest, to jest, no... Nie wiem, czy to jest, słuchajcie, Janusz Przedsiębiorczości, wersja starożytna, czy to jest po prostu taki nieudacznik, że nie ma pojęcia, jak sobie poradzić, więc uznaje, że pozwoli dzieciakowi skamować ludzi. Dobra, daj mi ten skarb jeszcze. Dobra, gdzie jest ten dzieciak? Tutaj.
Ah, well done, warrior. You've passed the survive the thugs test. Not everyone passes that. You've earned an extra 10% off our world-famous Minotaur tunics. Or, <laughs> you know what? You've given me a great tour. A tour of friendship, which I will totally pay for. Here, a large drachmi fee for your fantastic friendship tour.
A pleasure doing business with you. One more thing. I'm looking for someone named Melite, a man with influence and an obsession with masks.
Never heard the name, but there's a man in town, Leandros. He knows everyone. I bet he can help you.
Leandros! He's of no use to me.
Hey!
Yeah.
What's it like being a Misthios?
Could be worse.
Chociaż miałem mówić, ciekawe, czy ma to nasze dwie stówy za wycieczkę. Czy może za tą fiolkę, tak? Z minotaurzych kopyt. Okazało się, że oddał nawet za 17 takich fiolek. A ten no... Ja naprawdę nie wiem, dlaczego te dzieciaki tak kombinują i chcą robić na tym micie Minotaura, skoro na szansa, że ktoś im naprawdę uwierzy, jest właściwie zerowa według mnie. Ale dalej to robią, także... Zresztą sobie słuchajcie, że każdy raz był kiedyś młody, ja byłem kiedyś młody o dziwo. Też miałem wyobraźnię, ale nigdy mi nie przyszło do głowy, że zrobię sobie wycieczkę śladami wspaniałego C, nie? Już sobie tą wycieczkę wyobrażam. A tutaj słuchajcie, C uwielbiam przesiadywać na trzepaku, a tutaj z kolei C po raz pierwszy wylądował, kiedy spadł z trzepaka. Także no... Ja aż takim, słuchajcie, biznesmenem w odróżnieniu od tego młodego, no nie jestem, tak?
They won't ask any questions. Best keep out of sight.
Znaczy nie powiem, no... Kurczę, z jednej strony takie misje też są fajne, a z drugiej tak trochę cringe, bo... No dobra, ale kto wierzy dzieciakowi, że on rzeczywiście tutaj gada z sensem o Minotaura. Wiecie, w moim przypadku to by sobie nie przeszło, ale też no, to nie było celem misji, żebym ja tutaj się czegoś rzeczywiście dowiedział nowego. A temat Minotaura to była taka no tutaj misja, patrząc pod to jak jest na Krecie, trochę ku rozluźnieniu, tak? Ku pokrzepieniu serc, nie? Bo to, no umówmy się, klimat jest stosunkowo ciężki i raczej no nie ma z tego zbytniej przyjemności, że tutaj cały czas...
No, no, fire!
Kurczę, podpaliłem się jeszcze. Jeżeli tutaj cały czas, no... Ja z kolei morduję wyznawców kosmosa, morduję legendarne byki i tak dalej, i tak dalej, tak? Takie też lżejsze misje muszą gdzieś być upchane. No i właśnie skończyło się tym, że dwie wrzucono nam tutaj jeszcze gdzieś tam o tym, że mamy zrobić zapomniane greckie mity. I te mity też będę robić, tylko że tutaj już no... Nie wiem, być może to będzie przed sobą DLC? Zobaczymy jeszcze. Tak czy tak, słuchajcie, też na pewno plan mamy. I <laughs> no nie powiem, te misje, jak z reguły nie przepadam z takimi śmiesznostkami przesadnymi, to tutaj myślę, że spisały się bardzo dobrze. Natomiast Morys to już wiemy, że z nim się spotkamy w odcinku kolejnym, także to jest bardziej niż pewne już, bym powiedział. I co mi zostało? No nic mi nie zostało, tak? Zrobimy sobie synchronizację i będziemy, myślę, się żegnać, ponieważ tu już widzę, że nasz czas antenowy odcinek, ten właśnie, powoli dobiega końca, to też no, na całe szczęście przy okazji dobiega końca nasza przygoda na Krecie. Ponieważ mimo wszystko tutaj no już spędzamy dość dużo czasu, a też sądziłem, że raczej to nam pójdzie szybciej niż aż tak długo. I to nie jest tak, że ja gdzieś utknąłem czy coś, tylko to tutaj, no wiecie, ja robię cały eksplor ładnie, regularnie. Eksploruję, czyszczę, wszystko, wszystko. Nie mam sobie, słuchajcie, nic do zarzucenia. A jednak Kreta no trochę zajmuje. Także tutaj, czy to dobrze, czy to źle, zostawiam mamy do oceny.
Tych parę wątków przewodnich oczywiście można zauważyć. Tymczasem jednak, słuchajcie, w tym odcinku to by już było na tyle. Udało nam się znów pchnąć do przodu nasze tutaj przygody na tej wyspie. No i zostaje już jednak właściwie końcówka. Żegnam się z wami, słuchajcie, z tego punktu synchronizacyjnego. I zachęcam was do postawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!